Klaudia, wiesz, jaki jest mój największy dramat? Mm, nieskończony licencjat? Oj, weź Klaudia, przestań z tym licencjatem. Po prostu zbyt piękna jestem. Serge ciągle mi powtarza, t'es trop belle, t'es trop belle. Muszę chyba jakoś zbrzydnąć, bo po prostu boję się, że mnie rzuci. Aśka, trop w języku potocznym znaczy to samo co très, czyli bardzo. On po prostu uważa, że jesteś bardzo ładna. Wiem, że to dziwne, ale oni naprawdę tego tak używają. Mhm, na pewno. Jak puściłam mu zdjęcie w stroju kąpielowym, to napisał, że się drę. Że się drzesz? Ale w jakim sensie? No napisał, że się drę, jak kartka normalnie. Tu déchires napisał. Aśka, to znaczy, że wymiatasz. W tym kontekście, że wyglądasz naprawdę super. Okej. No dobra, a, a, a jak potem mu napisałam, że nie mogę się z nim spotkać, bo mam basen, to się obraził. No, no zobacz, no. A, no bo j'ai piscine to ich taka typowa wymówka, która wiadomo, że jest bez pokrycia. Ale ja naprawdę na basen szłam, po to był ten strój kąpielowy. Kiepska sprawa. No, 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 ale ja mu nawet paragon z tego basenu wysłałam, żeby mi uwierzył i żeby nie myślał, że go zdradzam po kątach. Wyznałam mu miłość, że tem napisałam, a on na to, że go zadziwiam. Tu m'étonnes odpowiedział. Aśka, uspokój się. Tu m'étonnes to tak ironicznie, kiedy coś jest oczywiste. Tak jak po polsku, co ty nie powiesz. Co? I no ja już po prostu wymiękam. Ciągle jakieś pułapki, podwójne dna, ironie. Nie sposób tego ogarnąć. Przez język francuski mój związek wisi na włosku. Zachciało mi się Francuza. Mogłam sobie wziąć jakiegoś Hiszpana albo Niemca.